Hejka, witam Was w nowej serii! Jak już się pewnie domyślacie po tytule, będzie to seria tutoriali, o które mnie tak często prosiliście. Uznałam, że bardzo chętnie stworzę dla Was takie pomocnicze filmiki, tylko pamiętajcie, ja jestem samoukiem, nie żadnym ekspertem, więc wszystko, co tutaj zobaczycie, to będzie tylko i wyłącznie mój sposób rysowania, ale mam nadzieję, że na coś Wam się przydadzą te moje rady. Okej, zaczynamy pierwszy tutorial, czyli jak narysować włosy kredkami. Zapraszam do oglądania. Okej, to na początku zacznijmy oczywiście od szkicu naszych włosów. Rysuję też twarz, ale tylko po to, żeby widzieć, w jaki sposób mają opadać włosy. Dlatego nie skupiam się na niej za bardzo, będzie tylko lekko zarysowana. Wybrałam dzisiaj twarz z profilu, bo wydaje mi się, że w takim ułożeniu najlepiej widać fryzurę, a to właśnie ona jest dzisiaj najważniejsza. Przy szkicu włosów zarysowuję wszystkie pasma, które od razu rzucają mi się w oczy, po to, żeby przy kolorowaniu mieć ogólny obraz tego, w jakim kierunku układają się poszczególne kosmyki. Dzisiaj postanowiłam zrobić włosy, które nie mają jednolitego koloru, bo one są najtrudniejsze i jeśli to załapiecie, to bez problemu narysujecie każde inne. Użyję do tego 9 kredek. Czarnej, 4 odcieni brązu, pomarańczowej, 2 odcieni żółtego i białej. Specjalnie wzięłam dzisiaj kredki z różnych firm, żeby pokazać Wam, że efekt zależy bardziej od techniki i chęci niż od sprzętu, jaki posiadamy. Mam tutaj kredki Koh-i-Noor Polycolor, Mondeluz, Derwent ProColor i Color Soft, czyli kredki bardzo miękkie i te średnie oraz akwarelowe. Pokażę Wam, że bez problemu można je połączyć. Ok, zaczynamy kolorowanie. Jeśli chodzi o mnie, to ja nakładam kredki od najciemniejszych do najjaśniejszych. Pokażę Wam najpierw, jak koloruję pierwsze pasmo. Zaczynam od nasady i rysuję dosłownie włosek po włosku, najciemniejszą kredką, jakiej dzisiaj będę używać, czyli czarną. Kreski, które tworzę, nachodzą na siebie nieregularnie, po to, żeby nie było żadnego odcięcia między kolorami i żeby wszystko wyglądało jak najbardziej naturalnie. Na początku robię bazę, więc kreski, które stawiam, tworzą taką jakby mgiełkę. Widzicie, prawda? U nasady włosy są przeważnie ciemniejsze, więc od razu sobie je zaznaczam.
Jeśli chodzi o rysowanie pasm włosów, to rysuję na zmianę od góry i od dołu, tak by środek był najjaśniejszy, dlatego że tam odbija się światło. Oczywiście nie zawsze światło odbija się na środku, a tam, gdzie włosy zmieniają swój kierunek. Możecie pójść do lustra i zaobserwować to na swoich własnych włosach, robiąc różne fryzury. Zobaczycie, że światło się przemieszcza w zależności od tego, jak mamy ułożoną fryzurę. Ale wracając do kolorowania. Po czarnej kredce czas na jaśniejszy kolor, czyli w tym przypadku brązowy. Każdą kolejną kredką rysuję od samego początku, wysuwając kreski coraz dalej. Pamiętajcie, żeby zachować odpowiedni kierunek rysowania, dokładnie taki, jak pokazuje nam szkic. Tutaj pasmo jest zaokrąglone, więc ja powtarzam cały czas praktycznie taki sam ruch, tylko różnymi kredkami. Kreski z góry i z dołu w pewnym czasie się spotykają. Myślę, że już to doskonale widać. Kiedy jestem już pewna, jak ma wyglądać dane pasmo włosów, wtedy poprawiam wszystko jeszcze raz, jednak tym razem przyciskam kredki, żeby uzyskać mocniejszy kolor i tak jak mówiłam, każdy włosek jest nieregularny, więc nasze kreski powinny być takie same. Patrzcie, jak mamy pasmo, jakiekolwiek, i tutaj rysuję na przykład brązowym, to nigdy nie kończę w jednej linii, tylko zawsze kilka kresek idzie jeszcze w górę, bo nasze włosy nie wyglądają tak, tylko zawsze jakiś włosek jest dłuższy, inny znowu krótszy, dlatego lepiej nakładać kreski tak trochę nieregularnie, nawet czasem może jeden włos wyjść dużo, dużo dalej niż reszta. Tak samo jest z innymi kolorami. Zaczynam od brązu, nie skąd skończyłam wcześniej, tylko znowu od początku. Tu też zaczynam od samej góry, żeby kolory się tak ładnie połączyły, widzicie? I znowu zaczynam od samej góry i przeciągam kreski. No i tak można by było z kolejnymi kolorami, ale pokażę Wam jeszcze kilka opcji blendowania. Załóżmy, że to są nasze włosy. Tutaj na początku zawsze przyciskam kredkę i z każdą kreską nacisk jest mocniejszy, to też na środku jest kolor, ale bardzo lekki. Mamy kilka opcji blendowania, ale ja pokażę Wam trzy, czyli te, których sama używam. Pierwsza, dla mnie najlepsza, to blender do markerów. Przeważnie ma oznaczenie 0 i jest przeźroczysty, więc łatwo go rozpoznacie.
Druga opcja to blender w kredce. Ja mam z Koh-i-Nora i z Derwentu. Możecie je kupić w każdym sklepie plastycznym za około 3-5 zł. I trzecia opcja, czyli blendowanie białą kredką. Tyle. Jak widzicie w porównaniu, nie ma jakiejś ogromnej różnicy między wszystkimi sposobami blendowania, tyle że czasami ostatnia opcja może zmniejszyć intensywność barw na waszym rysunku. Chociaż ja i tak zawsze po blendowaniu poprawiam kolory na nowo. Więc widzicie, nie musicie mieć nie wiadomo jakich przyborów, żeby uzyskać wymarzony efekt. A dzięki blendowaniu rysunek automatycznie staje się bardziej realistyczny. Okej, wracamy do głównego rysunku i zblendujemy nasze pierwsze pasmo. Najlepiej, kiedy blendujecie w tym samym kierunku, w jakim nakładaliście kredki. Wtedy będziecie mieli pewność, że wasza wcześniejsza, dokładna praca nie pójdzie na marne i nie zostaną jakieś dziwne, nieregularne smugi. Po zblendowaniu została nam, powiedzmy, plama. Nie widzimy dokładnie tych włosków, które rysowaliśmy, ale dzięki temu mamy idealną bazę na drugą warstwę. Dlatego ja robię drugi raz dokładnie to samo, co wcześniej, żeby nadać realizmu naszemu rysunkowi. A i powiem Wam jeszcze, że jeśli nie macie blendera do markerów, do kredek, czy nawet białej kredki, to zawsze możecie zblendować wszystko najjaśniejszą kredką, jakiej używaliście przy rysowaniu włosów. U mnie jest to właśnie ta jasna żółta i efekt jest naprawdę praktycznie taki sam, więc najważniejsze jest to, że kolory są połączone, a nie to, jakim sposobem udało Wam się uzyskać ten efekt. Kolejne pasmo jest z pozoru inne, ale sposób jego rysowania jest dokładnie taki sam jak wcześniej, czyli zaczynamy od góry i dołu na zmianę, od najciemniejszej do najjaśniejszej kredki, tworząc nieregularne kreski. Na rysowanie włosów jest mnóstwo sposobów i każdy z Was musi znaleźć swój ulubiony. Ale to, co Wam dzisiaj pokazuję, to sposób, który sobie wyćwiczyłam metodą prób i błędów i w takiej formie używam go, odkąd rysowałam Annę z Frozen. Fakt, wtedy jeszcze nie miałam pojęcia o blendowaniu, ale cała reszta była dokładnie taka sama jak teraz. Bo wiecie, Anna ma dwa warkocze, czyli tam pasm włosów jest mnóstwo. I ta opcja z dzisiejszego tutorialu to była dla mnie jedyna droga, by narysować fryzurę Anny tak, by wyglądała właśnie jak w bajce.
No i jak się okazuje, jest to również bardzo dobra opcja na rysowanie wszystkich włosów. Jeśli spodoba Wam się ten tutorial i z niego skorzystacie, to możecie mi podsyłać na maila swoje prace, a ja pokażę je w kolejnym odcinku z tej serii. Możecie też oznaczyć mnie na Instagramie lub pokazać rysunek na grupie DS Team, link macie w opisie. Myślę, że to będzie nas wzajemnie motywować. Was do rysowania i robienia postępów, a mnie do nagrywania dla Was takich długich tutoriali. Dlatego będzie mi bardzo, bardzo miło zobaczyć Wasze prace, więc nie wstydźcie się i wysyłajcie koniecznie. Patrzcie, teraz blenduję kredką. Każde te pasmo jest zblendowane zupełnie inną techniką, a i tak tworzą całość. Więc myślę, że już mi wierzycie, że przybory naprawdę nie mają większego znaczenia. Możecie stworzyć taką samą pracę, posiadając tylko jeden zestaw kredek. Zdecydowanie bardziej od przyborów liczą się po prostu chęci do narysowania czegoś fajnego i umiejętności, których jeśli jeszcze nie macie, uda Wam się na pewno zdobyć z czasem. Widzicie, ja za każdym razem jeszcze wracam do tych pasm, które są już niby skończone, bo zauważam, że na przykład gdzieś jest za dużo brązowego, a gdzieś nie było go wcale i patrząc tak z góry na cały rysunek, można to jeszcze wszystko fajnie wyrównać, żeby ładnie wyglądało. I właśnie moim ulubionym sposobem jest takie skakanie po rysunku. Zresztą myślę, że jeśli oglądacie moje filmy, to doskonale o tym wiecie. Ja nigdy nie rysuję po kolei. Dzisiaj wyjątkowo się tak staram, żeby ten filmik nie był chaotyczny, ale ogólnie moja technika to skakania z miejsca na miejsce, by uzyskać pożądany efekt. Okej, trzy pasma już za nami. Teraz kolejne. Widzicie, wszystko wygląda tak samo, więc jeśli załapiecie już początek, a myślę, że bez problemu, to na pewno uda Wam się narysować podobne włosy. Dobra, zostawiamy włosy z tej strony i idziemy na drugą. Patrzcie, tutaj na górze te włosy są ciemne, potem jasne, ciemne i tutaj na końcach jasne, bo tak odbija się właśnie światło. Zresztą końcówki przeważnie są najjaśniejsze, ledwo widoczne. Możecie to nawet zaobserwować na swoich własnych włosach. Ważne jest jeszcze to, żeby kredki były w miarę możliwości jak najlepiej naostrzone, żebyście mogli rysować jak najcieńsze kreski, bo to pozwoli Wam uzyskać efekt takich lekkich włosów. Tutaj użyłam szarego markera, ale Wy możecie użyć blendera. To naprawdę nie ma większego znaczenia.
Okej, lecimy z dołem. Tutaj też mamy kilka pasm, więc muszę je jeszcze oddzielić, bo wcześniej nie były oddzielone. Ja w trakcie kolorowania widzę dużo więcej niż podczas szkicowania, dlatego szkic nie zawsze przekłada się w 100% na to, jak będzie wyglądać gotowy rysunek. Czasem coś wygumuję, a czasem dorysuję. Ogólnie to włosy są jedną z najłatwiejszych części rysowania portretu, bo jeśli zrobimy je trochę inne niż na zdjęciu, to nie powinno nam to zaburzyć podobieństwa. Zresztą chyba nigdy nie uda nam się mieć dwa razy idealnie takiej samej fryzury, a przecież znajomi nie mają wątpliwości, czy wy z wczoraj i wy z dzisiaj to te same osoby. <laughs> Nie nastawiajcie się też na 9 kredek, bo czasami wystarczą nam tylko 3, a czasem musimy użyć aż 20, więc wszystko zależy od tego, jaki efekt chcemy uzyskać. Okej, jeśli czujecie, że rozumiecie już sposób rysowania włosów i całkiem nieźle Wam to idzie, i jeśli tak jak ja szybko zaczynacie się nudzić lub jesteście niecierpliwi, to teraz pokażę Wam, że wcale nie musicie rysować tak dokładnie pasmo po paśmie. Patrzcie, ja zaczynam od najciemniejszej kredki i zaznaczam te miejsca, w których ma pojawić się czarny. Oczywiście nie zobaczę od razu dokładnie wszystkich miejsc, ale zdecydowanie ułatwię sobie tę pracę.
Następnie biorę kolejną kredkę, czyli brązową, i zaznaczam wszystkie brązowe miejsca. Pracy przy włosach tak czy siak jest praktycznie tyle samo, ale mamy wrażenie, że narysowaliśmy już więcej i zostało nam naprawdę malutko. Bo przecież kolorowe kreski pozaznaczone są na całej kartce, a nie tylko na małym fragmencie. Ok, teraz możemy już część zblendować. I widzicie, automatycznie większość pracy została wykonana w kilku ruchach. Jeśli macie markery, to możecie zrobić bazę w kolorze najjaśniejszej kredki i to też spowoduje przyspieszenie pracy, ale jak widzieliście wcześniej, to nie jest konieczne. A no i zapomniałam Wam dzisiaj powiedzieć, że tak naprawdę, żeby narysować takie włosy, jak ja dzisiaj tworzę, to nie musicie mieć żadnych profesjonalnych przyborów, bo nie wiem, czy zauważyliście, ale ja tworzę ten rysunek na zwykłej kartce ksero. Zresztą jak większość moich prac na kanał, więc nie musicie mieć nawet super papieru. Dlatego nie zniechęcajcie się, jeżeli nie możecie sobie pozwolić na drogie przybory, bo okej, one ułatwiają pracę, ale nie wykonają jej za nas. To samo możecie narysować ołówkami, a blendować wiszerem czy zwykłą chusteczką. Więc nie zniechęcajcie się, tylko próbujcie i dużo, dużo, dużo rysujcie. Ogólnie to, żeby pokazać Wam, jak mogą układać się pasma włosów, stworzyłam dzisiaj fryzurę, której nie powstydziłby się żaden szalony fryzjer. Mam nadzieję, że w rzeczywistości taka fryzura utrzymałaby się bez tony lakieru. <laughs> Okej, i na koniec, jeśli macie biały żelopis, możecie dorysować odstające włoski, bo przecież żadna fryzura nie jest idealnie gładka. Ja postanowiłam dorysować ich dużo i to aż przesadnie, żebyście widzieli, jak to wygląda i dzięki temu możemy zobaczyć, co by się stało, gdyby osoba z taką fryzurą wyszła na mocny wiatr. Wydaje mi się, że wtedy nawet tona lakieru nie utrzymałaby pojedynczych włosków. <laughs> Jeśli filmik był pomocny, to udostępniajcie go dalej, bo być może komuś jeszcze się przyda. A jeśli ogólnie odcinek Wam się spodobał i chcecie więcej takich tutoriali, to dajcie mi koniecznie znać, klikając łapkę w górę i pisząc komentarz. Jeśli dzięki temu tutorialowi udało Wam się zrobić jakieś postępy, to koniecznie wyślijcie mi swoje prace, żebym je mogła pokazać w kolejnym odcinku z tej serii. A teraz dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się za kilka dni. Do zobaczenia. Cześć!